Witam w kolejnym filmie poświęconym sterownikom P L C. Nie będzie to kurs, tylko raczej pokazanie możliwości. Od razu na początku zastrzegam, nie jestem fachowcem od tych sterowników, więc z pewnością pewne rzeczy da się zrobić lepiej, prościej niż ja to pokażę. Mam tu uruchomiony już program do konfigurowania sterowników. Tworzymy nowy projekt. Wybieramy typ sterownika, jakim się posługujemy. Fizycznie nie mam sterownika, to będzie tylko taka zabawa. Zacznę od takiego banalnego projektu, który przyszedł mi do głowy, bo dość blisko mam były ośrodek zdrowia dla pracowników takiego dosyć dużego zakładu, byłego zakładu. No i tam widziałem dużo osób z poucinanymi palcami u dłoni, uciętymi rękoma. No, wszystko w zasadzie było spowodowane yy, nieprzestrzeganiem przepisów B H P przez pracowników, ale to znowu było wywołane tym, że pracowali na akord. Może jeszcze zanim na tym projekcie pokażę, to język drabinkowy. O co chodzi z tymi palcami, rękoma? Otóż yy, prasy, które były używane, miały dwa przyciski, po, jeden po lewej, drugi po prawej stronie i ich równoczesne naciśnięcie, wciśnięcie obu, nie równoczesne wciśnięcie obu powodowało zadziałanie prasy. Chodziło o to, żeby pracownik nie trzymał rąk pod prasą. Było to zrobione w banalny sposób, do tego nie potrzeba w ogóle sterownika. Były tam po prostu dwa, były te dwa przyciski połączone szeregowo i sterowały jakimś tam przekaźnikiem, który uruchamiał jeden cykl pracy tej prasy.
Ale pracownicy, żeby było szybciej, w ten jeden przycisk wkładali jakąś tam zapałkę, żeby był cały czas zwarty. Używając drugiego uruchamiali prasę. Mogli po prostu szybciej te elementy podkładać pod prasę i zabierać, bo mieli jedną rękę wolną. No ale jak się coś tam facet rozsynchronizował, zwłaszcza w poniedziałek, tak po, po męczącym weekendzie, no to dochodziło do wypadków. E, teraz tu, tu, to jest, tu to jest tak właśnie widoczne bardziej w tym momencie, że one są połączone w szereg, trzeba wcisnąć oba. W wypadku, gdy posłużę się tu na programem do tych sterowników, e, tych A P B, tak, A P B, e, nie będzie to takie czytelne, tylko <laughs> zależy jak dla kogo, no dla mnie bardziej czytelne. No i tu mamy jakieś tam wyjście. I w tym sterowniku trzeba to zrealizować w taki oto sposób. I to jest funkcjonalnie to samo, co w języku drabinkowym pokazałem. Dla mnie osobiście jest to w sumie bardzo czytelne, jako że się wychowałem na układach T T L naszej rodzinnej produkcji C E M I. No też czeskie często stosowałem, bo były po prostu w sklepach dostępne. No i kompilujemy projekt, włączamy symulację, no i jak widać uaktywnienie jednego wejścia nie wpływa na stan wyjścia. Oba powodują, że uruchamia się tam coś, co steruje nam tą prasą. Ale jak widzicie, jeden można zablokować na stałe i tym sobie tu sterować. To w sumie można zrobić tak jak to w tym drabinkowym było tak dobrze widać, dwa po prostu przyciski połączone w szereg i z nich sterujemy na przykład przekaźnikiem. Późniejsze maszyny miały już coś tam bardziej mądrego i przy okazji tutaj muszę zaznaczyć, że nie każdy sterownik można stosować w takich urządzeniach jak prasa, windy. Trzeba na to uważać, żeby się nie wpakować w kłopoty w razie jakiegoś tam wypadku. Mamy prokuratora na grzbiecie, chociaż wszystko zrobiliśmy dobrze, ale sterownik nie był, nie miał odpowiednich, <laughs> powiedzmy, uprawnień, tak. Nie miał odpowiednich badań, nie był dopuszczony do sterowania na przykład windami.
Albo taką prasą komuś ręce utnie, no i może być tak, że będziemy do końca życia płacili odszkodowanie. E, teraz jak to można zrobić na, żeby pracownik nie mógł przyblokować przycisku, żeby to reagowało na przykład na zbocze sygnału. To jak widzicie, jest tych różnych obwodów sporo. Tu jeszcze, żeby było fajnie, zrobimy, żeby na wyjściu pojawił się impuls, który uruchamia nam jeden cykl pracy tej maszyny. Tylko gdzie mamy tutaj bramki logiczne. No i widzicie, poruszam się trochę, że tak powiem, topornie w tym programie, bo jednak nie moja bajka. To jak widzicie, są podpowiedzi. O, jeszcze dołożymy awaryjne wyłączenie. Powiedzmy awaryjne zatrzymanie, korzystając tu z wejść zerujących. No tu do filozofii tego programu po prostu trzeba się trochę... O, Ctrl Z nie działa? Działa. No, tak jakoś nie bardzo chce się to połączyć tak, jakbym chciał, bo coś się pokrywają te tu. Tak, powiedzmy, że nie jest on za inteligentny, no ale jak mu pomóc? A przy okazji te przyciski, lewy klawisz myszy i możemy tu sobie dać na przykład komentarz, który jak widzicie się pojawia.
Tu zrobimy sobie stop i konfiguracja też lewy myszy i tu możemy ustawić, ile ma tam być to wyjście aktywne. To jest po prostu taki multiwibrator. Domyślnie jest to jedna sekunda. Tu, żeby ułatwić sobie na symulatorze, zwiększymy to do dwóch sekund. O. Kompilacja. Uruchamiamy symulację i proszę. I widzicie, wyjście zostało wyzwolone na pięć sekund, tak? I teraz mimo, że przyciski są cały czas aktywne, to yy, cykl, znaczy maszyna się tam powiedzmy zatrzymała. No i cwany pracownik zblokował jeden przycisk. No i jak widzicie, może sobie tu klikać do, jak to mówią, usranej śmierci i nic się nie dzieje. Dopiero gdy, gdy uaktywni, o, dwa mniej, mniej więcej w tym samym czasie, konkretnie w ciągu tych dwóch sekund, wtedy wyjście jest aktywne. A zobaczmy, jak działa awaryjne zatrzymanie. Proszę. I zablokuje nam możliwość pracy. Przy czym to w zasadzie jest tylko przycisk chwilowy. Dzięki temu, że reagujemy tu na zbocza, nie ma możliwości, no powiedzmy, oszukania maszyny. No i te nowsze miały właśnie tego typu rozwiązanie. Czy ono było na P L C, nie mam pojęcia, bo to było no, ponad dwadzieścia lat temu, w latach jeszcze dziewięćdziesiątych, tam na około dziewięćdziesiątego tam trzeciego, piątego roku. Więc w taki sposób możemy tu sobie to rozwiązać. Oczywiście przestrzegam, jeśli chcecie to użyć w jakimś automacie, gdzie może zależeć zdrowie, życie ludzkie, upewnijcie się, czy taki automat, czy taki sterownik może obsługiwać tego typu urządzenia. To była taka prosta, krótka, poglądowa lekcja, jak można tam sobie to prosto zrobić. Oczywiście, gdybyśmy mieli sterownik, to teraz tu gdzieś jest Gdzieś jest wgranie. O, tu mamy. Połączenie są wyszarzone, bo nie wiem, jak to tam działa, czy szuka sobie interfejsu, nie mam pojęcia. Instrukcja jest po polsku, można sobie to doczytać. No w każdym razie na pewno trzeba się połączyć i później coś tu będzie. A, tu pewnie wysłanie do P L C i tu jego uruchomienie. No i to byłoby na tyle w tej króciutkiej lekcji. Jeśli film Wam się podobał, postawcie kawę. Dziękuję za oglądanie, subskrypcje, lajki. Do zobaczenia, do usłyszenia.